Kamarjoba. Dzień dobry, jestem Irakli Gibradze z Gruzji. Przyjechałem dwa tysiące szesnastego roku, mieszkam w Polsce, w Gdańsku. Otworzyliśmy z rodziną gruzińską restaurację Moja Gruzja i trochę opowiem o, o gruzińskiej kuchni. Kuchnia gruzińska jest bardzo szeroka. Też ma znaczenie, w jakim regionu co robią. Na przykład w naszym menu jest takie danie, jak jest Adżaruli chaczapuri, Kubdari, Chinkali, Imeruli chaczapuri i Megruli chaczapuri. Te nazwy są wszystkie od regionów i to pokazuje, jaki kontrast jest w tym małym, w małym kraju. W Gruzji jest bardzo popularny chleb. Mogę powiedzieć tak, że życie bez chleba w Gruzji nie istnieje. Używamy mięso wieprzowiny, wołowiny, baraniny. Najpopularniejsze danie z mięsem mamy Mcwadi, szaszłyki. Też zależy w jakim regionu. Przykład najpopularniejsze daniem Mcwadi dla mnie najsmaczniejsze jest w regionu Kacheti. Też używamy dużo warzyw. Zależy jaki jest sezon, od wiosny do później jesieni. Oczywiście bez przyprawów też nie wyjdzie nic na, i używamy dużo kolendry. Po gruzińsku nazywa się kinzi. Używamy takich przypraw utscho suneli, chmeli suneli, kminek gruziński i jeszcze są w regionach przykład taki, po, po polsku chyba to brzmi jak cząber, ale taki specyfikacja, smak tych cząber ma inny w ogóle. I na przykład zwykły cząber, który jest takim na, na, na dole od, od morza, bliżej do, do morza, ma inny charakter smaku i w górach specyficzny cząber, przykład, na przykład powiem, że w Stepantsminda bek kondara, który bardzo często używa się w chinkali, ma inny charakter smaku. Także też w tym, w tym kierunku jest kilka różnic, jeżeli chodzi o przypraw. Ale tak ogólnie gastronomia gruzińska stoi na, na przypraw tak mocno.
Oczywiście Gruzja bez wina to, to jest niewyobrażalne, bo Gruzja jest kolebką wina. W tej chwili mamy pięćset dwadzieścia siedem gatunek winogron, z którego z większości robimy wina. To jest oficjalne, a nieoficjalne jeszcze mamy więcej, ale tak dokładnie nie mogę powiedzieć, bo to nie jest potwierdzone na razie. I mamy dużą tradycję, jeżeli chodzi o wina, bo wina bardzo dużą rolę gra na naszym stole. Nasz stół, nasza impreza nazywa się Supra. Kiedy w Gruzji, w rodzinach robi się sufra, wszyscy są razem. Sufra ma swoje tradycje. Mamy na sufrę taki, taki człowiek, który prowadza ten wieczór, nazywa się Tamada. Tamada ma też swój obowiązek w tym uczcie i też mamy taką tradycję, że jeżeli, jeżeli zaczyna się gruzińska sufra razem z tamadą, musi być, musi być skończone tą, tą sufrę razem z tym człowiekiem, który sprowadza taki cały wieczór. Bardzo, bardzo du-, dużo żarty są w tym sufrze, bardzo dużo rzeczy się dzieje. Pijemy dużo wina i w większości w Gruzji, kiedy jest taki trochę duży stół, jakieś urodziny, czy wesele, czy jakieś rzeczy się dzieje, siedzi dużo osób. E, oczywiście jak kto lubi, ale w Gruzji e, szczególnie pijemy białe wino. Gatunek tego wina to już jest do wyboru. Nie?
Witam serdecznie, jestem Gio, pracujemy moja w Gruzji i dzisiaj będziemy robić chinkali, adżaruli chaczapuri i kubdari. To jest mój kolega Lewan.
Witam serdecznie, jestem Lewan i pracujemy chinkali, chaczapuri. Moja Gruzja pracuje.
A, ciasto robimy na przykład woda, a, sól, a, dodajemy jeszcze olej, drożdże i mąka oczywiście. I to jest po prostu moja wersja i tyle. A jeszcze robimy, też jest ciasto na pierożki, dodajemy tylko sól i woda i koniec. A, jeszcze to chili, kolendra to oczywiście zawsze trzeba i cebula też. A, to jest na przykład przyprawa na kubdari, to jest suszone papryka, to jest utscho suneli, to jest kolendra, to jest taki gruziński dzira, sól i czosnek oczywiście. To jest farsz chinkali mięso.
Jest wieprzowe wolowe. Dodajemy na chinkali farsz, chili, kolendra, cebula oczywiście i sól, i jeszcze kolendra suszone i woda oczywiście. I to jest nasza wersja po prostu i jest bardzo smaczny i bardzo dobry. Teraz zaczynamy, jak robimy ciasto i tak dalej. Ten ciasto na przykład jest moja wersja i na przykład na adżaruli trzeba trochę twarde ciasto, a na kubdari też, a na chaczapuri na przykład drugi rodzaj to jest, to trzeba bardzo miękki i to jest takie ciasto, że na adżaruli jest twarde i na imeruli chaczapuri jest taki miękki, taki dla wszystko jest dobre ciasto, no. A teraz ten ciasto trzeba jeszcze jakieś pięć minut i potem zaczynam chaczapuri i kubdari robić, dobra? I najpierw będziemy robić chinkali.
Chinkali.
To jest pierożki nasza gruziński, taki smaczny, w środku jest taki bulion, po prostu jest mega pyszne i wszyscy nie robią takiej jakości jak my na przykład. To jest nasza wersja i jest bardzo smaczne i bardzo dobre. A jeszcze robimy na przykład w Gruzji, jest tradycyjny chinkali i jest mięso baranina. Ale tutaj po prostu nie robimy, to jest trochę specyficzne i w Polsce nie wiem, jak będzie dla Pola- Polaków na przykład. I to jest taki standardowe chinkali wieprzowe wolowe. Oho, ciasto już jest. Jeszcze troszkę. Fajny, Lewan, fajny, dobrze robisz.
Tak.
Teraz spróbujemy wino, oczywiście. Na zdrowie nasza tradycja, to po prostu dla nas to jest po prostu nasza charakter i nasze zdrowie. Wszystkiego najlepszego do wszystkich, dla wszystkich i dużo zdrowia i powodzenia w życiu. O, smaczne.
Fajnie.
Teraz robimy Adżaruli chaczapuri. To jest taki region Aczara w Gruzji i jest tam stąd ten jedzenie. Dodajemy w środku dwa rodzaje ser. Jest imeruli i ser sulguni. I jeszcze będzie takie żółte jajko na wierzchu i zaczynamy. Dziękuję. I teraz dodajemy ser, to jest dwa rodzaje ser, imeruli i sulguni. Jest wmieszane i dodajemy jeszcze, jest zrobione już w środku białko. Dobra, już to jest gotowe i trzeba do pieca. Dobra. To jest jakieś trzysta gradów i zaczynamy. Kiteks. I za piętnaście minut będzie gotowe taki smaczny chaczapuri. Tak. Za dziesięć, jakieś za dziesięć minut a, będzie gotowe nasza adżaruli. A, I teraz zaczynamy kubdari. To jest z mięsem placek.
To jest taki region Swaneti, to jest górę i tam stąd jest ten jedzenie, dania. I będę robić teraz kubdari. Kubdari w środku jest wieprzowe wołowe mięso, ten przyprawę, który wcześniej mówiłem, i zobaczymy, co będzie. Dobra, teraz rękawiczki. I tak. Po prostu teraz a, trzeba mięso byłoby wszystko, wszędzie. I po prostu ten kubdari ma takie historia i takie tradycja, po prostu ja tyle nie wiem polski język, że nie mogę wszystko powiedzieć. I to jest taki bardzo tradycyjny e, dania. Tak wygląda. I też za piętnaście minut będzie gotowe i tak spróbujemy po prostu. Dobra. To jest Imeruli. E, to jest taki klasyczny chaczapuri po prostu, który jest dla mnie najważniejszy i po prostu bardzo lubię. To codziennie mogę jeść, po prostu taki dania jest. Teraz robię po prostu dwa razy małe wersja. I w środku je, będzie jeden rodzaj ser i to jest Imeruli chaczapuri. Ja sam jestem z Imeretii. To jest mój region i dlatego kocham tak bardzo.
Dobra. Okay. Dobra. Adżaruli już jest gotowe i tak wygląda. Teraz po prostu trzeba masło. Tak. I teraz na talerzyk i idziemy. Trzeba teraz próbować. Dobra. Już co mówiliśmy, jest już wszystko gotowe. A teraz chyba trzeba spróbować, nie? Dobra, na przykład jak jest adżaruli gotowe, to w środku jest ciasto. I ja nawet w Gruzji wszyscy tak robią. Trzeba tak wymieszać. Ten ciasto też jest tak, dobrze. Wszystko, ciasto i ser tak wymieszać razem. Masło też. I tak wygląda. Taki fajny jest. Teraz, Leon, będziesz próbować? Nie widelec, jakiś sztućce, rękoma, tradycyjny po prostu. I tak. Uuu. Bardzo dobre. Na zdrowie jeszcze raz nasza tradycja. I pozdrawiam wszyscy. Dziękuję bardzo. I wszystkiego najlepszego.
Zdrowie.
I jeszcze najważniejsze rzeczy. Chinkali. A chinkali też trzeba rękoma jeść. W środku jest bulion. Lewon. Skap. W środku jest bulion i teraz trzeba wypić. Mm. Mega. Super. Dziękuję, że zrobiłeś takie fajne chinkali. Dzięki.
Proszę.
Mm.
Bardzo fajnie.
Oczywiście do końca. Mm. Po prostu bardzo dobre jest. Teraz Kubdari też trzeba nie spróbować. Wcześniej też pokazywałem, tak wygląda w środku mięso. Mm. Mega, bardzo dobre.
Bardzo fajnie. Gadam.
Teraz na zdrowie Gruzja i na zdrowie Polska. Pozdrawiam. Po prostu wszystko jest bardzo smaczne. Chyba tak skończyliśmy. Co e, mogłem, pokazywałem. To jest nasza tradycja, to jest nasza restauracja Moja Gruzja. I pozdrawiam wszystkich i zapraszamy serdecznie do Moja Gruzji. Dziękuję jeszcze raz i wszystkiego najlepszego. I po gruzińsku trzeba po prostu mówić. Kagwimardzios.
Gaguimarჯოს.
Kagwimardzios. Dziękuję.
Nie ma opowieści o Gruzji bez opowieści o gruzińskim stole, a nie ma opowieści o gruzińskim stole, jeżeli nie wspomnimy historii gruzińskiego wina. Ja nazywam się Joanna Gibradze i razem z mężem popularyzujemy gruzińskie podejście do życia i opowiadamy o winie, jedzeniu i szerzej pojętej kulturze. Jeśli chodzi o wino, to Gruzja ma sporo do zaoferowania, ponieważ niewiele osób wie, ale Gruzja jest udokumentowaną ojczyzną wina.
Pierwsze znaleziska są datowane na ponad osiem tysięcy lat wstecz i opowiadają o tym, jak ludzie w pradawnych czasach przemieniali sok winogronowy w wino. W tej chwili Gruzja cieszy się nieprzerwaną tradycją winiarską, która dalej ma swoich zwolenników na całym świecie i korzysta nie tylko z osiągnięć dawnego winiarstwa, ale pięknie łączy to z nowoczesnymi tradycjami zasięgniętymi z zachodu Europy. W Gruzji jest specyficzne podejście do wina i sposób wytwarzania. Ci, którzy byli w Gruzji, na pewno usłyszeli o tradycji robienia wina w kwewri, czyli glinianych amforach, które są zakopywane w ziemi, gdzie cały proces fermentacji i dojrzewania wina się odbywa. Wino jest wtedy bardzo specyficzne, bliskie winu naturalnemu, intensywne w smaku i ma niezapomniany charakter. Jest też zawsze wielką niespodzianką, ponieważ winiarz ma niewielki wpływ na to, co finalnie powstanie. Trzeba wierzyć w to, że jakość surowca, który pochodzi z tej ziemi, wyda świetny plon. Mąż wspominał o tym, że w Gruzji jest ponad pięćset rodzajów odmian winorośli. To bardzo wiele, patrząc na to, jak niewielkim krajem jest Gruzja. Dlatego też zachęcamy, żebyście Państwo wyszli poza utarte schematy, popróbowali różnych butelek i e, znaleźli tą swoją jedną ulubioną, ponieważ jest dużo więcej poza Saperawi i Rkatsiteli, które są najsłynniejszymi odmianami czerwoną i białą. Serdecznie zapraszamy do nas, do mojej Gruzji, gdzie można znaleźć wiele fajnych butelek, popróbować, zobaczyć, jak różnorodne może być wino gruzińskie i znaleźć coś dla siebie, od win białych po czerwone, bursztynowe, musujące, a także półsłodkie. Zapraszam.